Maria Stasiak-Łączkowska, dalej zwana panią Marylą, urodziła się 15 lipca 1942 roku w Niemczech, w miejscowości Bocholt. Jej rodzice Walenty Stasiak i Waleria Stasiak z domu Łączkowska zostali wywiezieni do Niemiec na roboty przymusowe w roku 1940, gdzie pracowali w dużym gospodarstwie rolnym. Pani Maryla pierwsze lata swojego życia spędziła wśród niemieckich dzieci i posługiwała się jedynie językiem niemieckim. Tata był wdowcem. Miała 6 braci, których nie poznała nigdy. Kiedy w 1945 roku skończyła się wojna, rodzina Stasiak znajdowała się na terenie Niemiec pod okupacją Wielkiej Brytanii. Wówczas zostali przeniesieni do pierwszego obozu przesiedleńczego w miejscowości Rakensfeld, gdzie mieszkają 4 lata. To tutaj rozpoczyna się jej przygoda z polskim przedszkolem i polską szkołą. Mieszkali w dużym domu w jednym pokoju. Przyjechała do nich siostra jej mamy z wujkiem. Oni również zostali zakwaterowani w tym domu. W roku 1950 wyjeżdża do Essen. Mieszkają tam tylko rok. Tam też uczęszcza do polskiej szkoły. Pamięta doskonale procesję Bożego Ciała. Kolejna przeprowadzka w roku 1951 na wieś Augustow w okolicach Dortmundu. Mieszkają w koszarach wojskowych. Maryla z rodzicami mieszka w drewnianym baraku. Jak mówi, głodna nie była nigdy. Mieli wtedy kartki na żywność, a nadwyżkę żywności sprzedawali na bazarze. Wspomina, że w miejscowości był basen i kino, do którego z przyjemnością chodziła. W 1953 roku umiera tata. Mama po 2 latach od jego śmierci ponownie wychodzi za mąż. Wyjeżdżają do Lindorf, miejscowości niedaleko Düsseldorf. Był to obóz, w którym mieli przeczekać do otrzymania docelowego mieszkania i osiedlenia na stałe w Niemczech. Tutaj zaczyna chodzić do szkoły niemieckiej. Ten okres nie należy do przyjemnych w jej życiu. Niemieckie dzieci naśmiewają się z nich, wyzywają, wręcz szykanują. Nadal, aż do roku 1959 uczy się języka polskiego, historii Polski, religii, muzyki i tańca. Chce bardzo zostać przedszkolanką, ale okazuje się to niemożliwe, ponieważ nie ma żadnego obywatelstwa.
Jest repatriantem wojennym. W Leverkusen otrzymują przydział na mieszkanie. Władze niemieckie wybudowały tam blok dla 27 polskich rodzin. Jako nastolatka rozpoczęła współpracę z zespołem tanecznym Wisła, w którym tańczyła polskie tańce ludowe w grupie młodzieżowej, jeżdżąc z występami po całych Niemczech. Była też wychowawczynią podczas kolonii letnich organizowanych dla polskich dzieci. W 1965 roku wychodzi za mąż za Hiszpana Alfonsa, którego poznaje w szkole, w której uczy się języka angielskiego, a jej mąż niemieckiego i wyjeżdża do Barcelony. Bardzo tęskni tutaj za mową polską. W 1966 roku udaje jej się dotrzeć do Polaków, którzy mieszkają w Barcelonie. Jest ich zaledwie 10. Zaczyna wtedy organizować spotkania kulturalne. Urodziła dwie córki, Weronikę i Sandrę. Ma jedynego wnuka. W 2000 roku powstaje w Barcelonie pierwsza polska organizacja, Stowarzyszenie Kulturalne Katalońsko-Polskie. Pani Maryla jest aktywną członkinią stowarzyszenia. Udzielała podstawowych informacji wszystkim zainteresowanym osobom, na przykład jak szukać mieszkania, szkół dla dzieci czy pomocy socjalnej. Współorganizowała spotkania świąteczne, dekorowała salę na te spotkania i zajmowała się organizowaniem powstającej pierwszej biblioteki z książkami po polsku. W 2002 roku powstała Szkoła Polska w Barcelonie. Pani Maryla włączyła się w jej organizację, wykorzystując całą nabytą wiedzę o Polsce i jej tradycjach. Pomagała nauczycielom, uczyła dzieci polskich tańców ludowych oraz polskich piosenek. Opowiadała im, jak ona sama uczyła się języka polskiego poza Polską. Pokazywała, jak robi się wycinanki, kartki świąteczne, różnego rodzaju dekoracje, jak na przykład choinkę. Szyła polskie stroje ludowe dla dzieci, stroje na karnawał, sama często przebierała się i bawiła z dziećmi. Nadal organizuje w Szkole Polskiej w Barcelonie i Gironie warsztaty plastyczne i manualne dla dzieci i rodziców. Projektuje i w większości przypadków wykonuje dekoracje sal i stołów na szkolne spotkania świąteczne. W 2004 roku założyła zespół folklorystyczny dla dorosłych Krakowiak. Sama uszyła stroje i przez pierwsze lata uczyła tańczyć. Poza tym w ramach stowarzyszenia zorganizowała kilka kursów, które dotyczyły kuchni polskiej.
W 2014 roku powstaje Szkoła Polska w Tarragonie, 2 lata później w Gironie. Od tego czasu 2 razy do roku pani Maryla wsiada w pociąg i jedzie do Tarragony oraz Girony, aby uczyć dzieci i rodziców polskich kolęd i pieśni patriotycznych czy wycinanek. Pokazuje, jak się robi kartki świąteczne, łańcuchy na choinkę i aktywnie współuczestniczy we wszystkich spotkaniach. Pani Maryla to wyjątkowa Polka, która nie urodziła się w Polsce, nigdy tam nie mieszkała, nawet nie ma obywatelstwa polskiego. Aczkolwiek jest najlepszym przykładem na to, że można kochać swój kraj na odległość, szerzyć jego kulturę poza jego granicami i przez wiele lat pielęgnować język i obyczaje polskie. Najważniejsze jest chyba to, że nadal chce dzielić się z innymi tą miłością, wiedzą, talentem oraz nabytymi umiejętnościami. Jest nieprzeciętnym świadkiem zmieniającego się świata, ale też jego aktywnym uczestnikiem, który nigdy nie traci optymizmu, patriotyzmu i chęci życia. Jest najdłużej mieszkającą Polką w Barcelonie. Jest namacalnym i żywym dowodem na to, że mieszkając całe życie poza Polską, umęczoną okrutnie przez okresy zaborów, lata wojen, tak bardzo można ją kochać i pokazywać innym, że jest to obowiązek i powinność każdego Polaka. Pani Maryla to wyjątkowa osoba, pełna życzliwości i gotowa pomóc wszystkim osobom w potrzebie. Jest dla wszystkich Polaków mieszkających w Katalonii doskonałym przykładem, jak być Polakiem czy Polką poza granicami kraju, jak pielęgnować mowę polską, tradycje i zwyczaje polskie od ponad 50 lat. Jest wyjątkowo skromną osobą, która w swój uroczy, ale dyskretny sposób daje przykład wielkiego patriotyzmu innym Polakom i osobom polskiego pochodzenia. 9 marca 2019 roku pani Maryla Stasiak zostaje odznaczona Srebrnym Krzyżem Zasługi. Odznaczenie to zostało przyznane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudę. Opracowanie tekstu Mirosław Szczęśniak, czytał Mirosław Szczęśniak.